Dzień dobry Państwu. Nazywam się Halina Głowacka i jestem lekarzem stomatologii. Pracuję od 20 lat, ale od 16 tylko w gabinecie prywatnym. Marzyłam o tym, żeby się spotkać ze wszystkimi dziećmi, które chodzą do szkoły, a moim innym marzeniem jest, żeby stworzyć pokolenie tarnowian bez próchnicy. To jest pierwszy krok do tego celu i bardzo się cieszę, że mam okazję współpracować z tak wspaniałymi ludźmi, dzięki którym dzisiaj ta impreza mogła mieć miejsce. Najważniejszą osobą, dzięki której napisałam projekt, a w zasadzie Kasia napisała, jest pani Maria Katarzyna Stolarczyk i bardzo bym prosiła o brawa dla Kasi. A w dzisiejszym konkursie oceniała pracę dzieci pod względem plastycznym. Impreza odbyła się też dzięki ocenie pod kątem bajki jako formy literackiej i tą pracą, tą częścią pracy zajmował się pan Wojciech Stelmach, któremu również dziękuję za tą część i również za to, że zgodził się poprowadzić dzisiejsze spotkanie, bo prawdę mówiąc nie mam doświadczenia i boję się sceny, dlatego mam przy sobie mojego rekina. Moje dzieci na fotelu przynoszą różne pluszaki, ja przyniosłam rekina. Skoro już jest mój rekin tu i oczywiście jeszcze chciałam przedstawić moją wróżkę zębuszkę. Nazywa się Milenka Paszewska. Dzień dobry, proszę o brawa. Milenka pomoże mi rozdać dzisiejsze nagrody dla wszystkich dzieci, które wykazały zainteresowanie i chciały coś powiedzieć na temat bajki stomatologicznej. Na chwileczkę wrócę do mojego rekina. Chciałam powiedzieć dzieciom, że rekin jest zwierzęciem, które jak widać ma zęby, prawda? Ale oprócz tego, jak czasem coś ugryzie twardego i ząb mu się złamie, to w ciągu jednego dnia wyrasta mu nowy ząb. I tak może się zdarzyć 16 razy, ponieważ ma 16 rzędów, które czekają w zastępstwie na wymianę. My mamy tylko dwa komplety zębów, więc musimy bardziej uważać na to, co gryziemy. Ale jest jedna ważna rzecz, którą chciałabym, żebyście o tym dowiedzieli się. Zdarza się, że dorosły albo dziecko też sobie łamią zęby. Czasem nawet ten ząb w całości wypada. Na przykład kiedy jeździcie na rowerze albo kiedy w szkole zbyt intensywnie ćwiczycie na WF-ie. Chciałam Wam powiedzieć i rodzicom również ważną sprawę.
Wiemy o tym, że można doszyć palec, który ktoś przypadkowo w wypadku stracił. Wiemy o tym, że można przyszyć rękę. Chciałabym, żeby wszyscy z tego spotkania dowiedzieli się jednej ważnej rzeczy, że ząb, który w całości wypada podczas takiego wypadku z ust, też trzeba szybciutko włożyć do śliny, na przykład w kubeczku albo we własnej buzi, i szybciutko iść do stomatologa i jest w stanie znowu ten ząb służyć człowiekowi. Pamiętajcie o tym. To jest wszystko, co ja bym chciała powiedzieć. Teraz przekazuję głos panu Wojciechowi, który mnie uratuje przed stresem na scenie. Dziękuję.
Dziękuję również, drodzy Państwo. Ja myślę, że przeogromne brawa należą się Pani Halinie za to niezwykłe, niezwykle budujące wystąpienie. Ja stoję przed niezwykle miłym momentem, mianowicie odczytaniem protokołu z oceny prac i co za tym idzie również wyczytaniem nazwisk tych osób, tych wspaniałych młodych twórców obecnych na tej sali, którzy zajęli miejsca nagrodzone, którzy otrzymali wyróżnienia, ale chciałbym, żebyśmy wiedzieli o jednej rzeczy. Tak jak to bywa w konkursach, ktoś zajmuje pierwsze, drugie, trzecie miejsce, ktoś inny jest wyróżniony, ale ja myślę, że tak naprawdę wszyscy wyróżniliśmy się poprzez tą twórczość, jakiej dokonaliśmy w ramach tego konkursu. Niezależnie od tego, czy zajęliśmy miejsce pierwsze, drugie, trzecie, czy jakieś miejsca wyróżnione. I wszystkie prace, które napłynęły do nas, były niezwykłe, były bardzo inspirujące, nawet dla nas, pokazując nam ogrom waszych przeżyć, waszych doświadczeń, przemyśleń i przede wszystkim tej niezwykłej, nieskrępowanej ekspresji twórczej. I chyba życzylibyśmy sobie więcej takich prac, więcej takich wspaniałych osób, uczestników różnego rodzaju konkursów, którzy z pewnością będą chcieli jeszcze wielokrotnie pokazywać swoją twórczość. A zatem przejdźmy do odczytania protokołu. Protokół z oceny prac z konkursu pod tytułem Bajka stomatologiczna. 19 października 2013 roku odbyło się spotkanie komisji w składzie Halina Głowacka, przewodnicząca komisji, Maria Katarzyna Stolarczyk, członek komisji, ocena pod względem plastycznym, Wojciech Stelmach, członek komisji, ocena pod względem literackim. W wyniku obrad komisji zapadła następująca decyzja. W kategorii literackiej pierwsze miejsce zdobyła Gabriela Wierzba. Gabrysiu, prosimy na scenę. Wszyscy się rozglądają, czy Gabrysia do nas dotarła, tak? I mam wrażenie, że chyba nie.
Tak? To nic. To jeżeli dojdą jeszcze jakieś osoby, to pozwolimy sobie po raz kolejny odczytać laureata, pierwsze miejsce. Zatem przejdźmy do miejsca kolejnego. Drugie miejsce w kategorii literackiej przypadło Emilii Michoń. Emilko, prosimy na scenę. Jest Emilka z nami, świetnie.
Emilko, dla Ciebie jest tutaj prezent i chciałam Ci troszkę opisać, a jednocześnie wszystkim dzieciom. Tutaj jest taka szczoteczka stomatologiczna Hello Kitty. Do tego masz wymienne szczoteczki. Chciałam też podkreślić, że wszystkie opisy prezentów będą na stronie internetowej, jak również miejsce, w którym zakupiliśmy nagrody. Pozwolę sobie wziąć tutaj reklamówkę, która jest firmy GC. Ta firma produkuje preparat, który wzmacnia zewnętrznie strukturę zębów o nazwie Tutmos albo Mi Pasta. Teraz Ciebie poproszę, żebyś otworzyła tą reklamówkę. I tutaj Ci włożę pierwszą część nagrody. Druga część nagrody to jest guma do żucia ksylitol. To jest guma, która zawiera cukier, ale innego rodzaju niż cukier spotykany na co dzień. Ten cukier nie jest pożywką dla bakterii, dlatego nie psują się zęby, jeżeli dziecko więcej tego zje. Ksylitol jest produkowany z soków brzozy. Tu jest bajeczka stomatologiczna, ponieważ cały konkurs jest z bajką związany. Tu akurat firmy Gaba, która produkuje Elmex, o Mikusiu i Elince. A tu akurat Mikuś. Tu jest trzymadełko z kolei do szczoteczki na przyssawkę dla wygody, ponieważ oprócz szczoteczki elektrycznej też bardzo serdecznie polecamy, żeby dzieci używały zwykłą szczoteczkę. A to jest klepsydra, dlatego że chcemy, żeby dzieci wiedziały, a szczególnie te, które się na zegarkach jeszcze nie znają, zaraz, <laughs> kiedy się kończą myć ząbki. Bardzo Ci dziękujemy, gratuluję. I jeszcze Milenka Ci da takiego ładnego ząbka, prawda, Milenko? Bardzo proszę, dziękuję. A jeszcze, aha, przepraszam, jeszcze mamy taką broszurkę, w której też jest Twoja praca i jeszcze dyplom. Bardzo proszę. Dobrze. Tutaj jest pierwsze miejsce, drugie miejsce dla Ciebie, Emilko, za zajęcie drugiego miejsca w bajce stomatologicznej w części literackiej. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękujemy i kolejny laureat, tym razem trzecie miejsce w kategorii literackiej, zajęła Olga Niemiec. Ola, przepraszam, Ola Niemiec. Olo, prosimy Cię na scenę.
Tutaj z kolei poproszę Olę.
Mamy jeden mikrofon i musimy się wymieniać.
Oleńce chcemy w ramach trzeciej nagrody przekazać płyn. Ten płyn powoduje, że dziecko po wypłukaniu wie, w którym miejscu jeszcze ma dokładnie umyć ząbki, ponieważ przebarwia się część zęba źle umyta. Tutaj chcemy dać pastę firmy Colgate, której szczególnie jesteśmy wdzięczni za to, że wszystkie dzieci w tym konkursie dostaną bajkę Doktor Ząbek na DVD. Tu też proponujemy kolorowanki, które pozwolą dzieciom częściej myśleć o zębach podczas zabawy. Gumkę do mazania, która jest w kształcie zęba i wyraźnie widać, z czego się składa ząb. Bryloczek, też w kształcie zęba, bo wszystko jest stomatologiczne i oczywiście trzymadełko do szczoteczki. Oprócz tego proszę dyplom i oczywiście broszurka dla Ciebie. O, i sobie teraz to złóż razem. O, tu włożymy, dobrze. I tutaj masz ząbka od Milenki. I bardzo gratuluję Ci serdecznie za to, że tak pięknie napisałeś. Dziękuję.
Dziękujemy. Przechodzimy do wyróżnień w kategorii literackiej. Osoby wyczytane oczywiście poprosimy o dołączenie do nas na scenę. Ja jednocześnie poproszę panią Halinę o rzucenie okiem na dyplomy, tak abyśmy mieli możliwość wręczenia bez zbędnej zwłoki. A zatem wyróżnienia w kategorii literackiej. Wojciech Żurowski. Poprosimy Wojciecha. Jakub Szefler, również poprosimy Wojtka. Małgorzata Cyrek, Gosiu, prosimy. Martyna Uznańska, Martynko. Karolina Tryt. Anna Rapacz. Alicja Poździoch i Olga Chmura. Prosimy.
Tak. W tej torebce. Dobrze, ja bardzo dziękuję, bo tutaj dzięki przemiłej pani w czerwonej bluzce okazało się, że przyjechała osoba, która zajęła pierwsze miejsce, zdobyła pierwsze miejsce w kategorii literackiej i już za momencik, gdy tylko uda się nam wręczyć dyplomy, proszę wybaczyć to delikatne zamieszanie, już będziemy prosili na scenę pierwsze miejsce.